Hej, panie państw, mamy jakieś hasło, które mamy ksyknąć, jak widzę tajniaków?
Że co? Jakich tajniaków? Grota tajemnic zostaje zamknięta. Wszyscy wypad. Nie zachowam się użyć węża strażackiego na maruderach.
Wujku Stanku, ale co się dzieje?
Właśnie, przecież ty nigdy nie zamykasz sklepu.
Witajcie w grocie tajemnic, panowie. Co mogę wam podać? Brelecki? Kule śnieżne? Unikatowe zdjęcia amerykańskich prezydentów?
Jestem agent Powers, a to jest agent Triger. Przyjechaliśmy tutaj, aby zweryfikować tajemnicze zjawiska w tym mieście. W tym mieście!
Tajemnicze zjawiska w tajemniczej chacie. Pan raczej żartować?
Zapewniam, że nie żartuję. Urodziłem się z defektem, który fizycznie uniemożliwia mi doświadczanie humoru.
He, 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 he.
Nie rozumiem dźwięku, który wydają twoje struny głosowe. Proszę się odsunąć, rozpoczynamy tutaj nasze śledztwo. Nasze śledztwo! Zaraz, zaraz! Naprawdę prowadzicie śledztwo w sprawie tajemnic tego miasta? To jest ściśle tajna informacja. Ale tak, słuchaj, tak między nami. Wierzę, że mają tu miejsce zjawiska paranormalnej proweniencji związane z tym miastem. Jesteśmy o mały krok od odsłonięcia kulis całej tej tajemnicy. Nie żartuje pan? Ja prowadzę śledztwo w tej samej sprawie. Ja znalazłem taki dziennik w lesie i są w nim wszystkie odpowiedzi. Jeśli połączymy siły, rozgryziemy tę sprawę. Jeśli masz dowody związane ze śledztwem, musimy pogadać. To pogadajmy teraz! Proszę, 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 za mną! Coś panom pokażę!
Haha, wybaczcie panowie, dzieciak ma wybujałą wyobraźnię, no i nadpotliwość.
Haha, łop!
Zjawiska paranormalne to nasze hasło reklamowe. Nieźle nakręca sprzedaż.
Pam, param, pam, pam, cacy! Musimy wracać do naszego śledztwa. Na nas już pora. A to konfiskujemy. Sprytnie. Zaczekajcie, przecież ja wam muszę wszystko powiedzieć!
Zatkaj dziób mały, mówię ci, gliny to ostatnie, czego nam potrzeba na imprezie. Konfiskuję tę wizytówkę. Teraz dla odmiany bądź normalnym dzieciakiem. Idź podrywać dziewczyny albo strzelać z procy.
Wujku Stanku, ty nic nie rozumiesz!
Ja ani się waż rozmawiać z tymi agentami.
Ech, to mógłby być mój wielki przełom!
Braciak, a może wujek ma rację? Przecież robimy dzisiaj imprezę. Nie możesz przeżyć jednej nocy bez polowania na kosmitów czy wskrzeszania zmarlaków?
Ja nie będę wskrzeszać zmarlaków, chcę tylko pokazać agentom tę książkę.
Mówię ci, Dipper, śpiewnik to jedyna książka, jaka powinna cię interesować. Bum! Ja mówię kara, a ty okie. Kara! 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 Łatwo mnie nie zniechęcisz.